Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Grand Theft Auto San Andreas DYOM.
Look how my mind plays.
Dzisiaj misja pod tytułem Airborne. To chyba cyfry osiemdziesiąt dwa czyta się po angielsku. O! No, coś ciekawego będzie. Zobaczmy. Yy, powietrze latające nad Pakistanem. Dwie godziny pozostały do skoku. Pakistan. Airborne. Godziny pozostające na, na zielone światło. Po skoku. Trzymać swoją pozycję i będziecie rozmawiać z lokal tylko, by zwrócić uwagę na sektor. Spojrzeć na coś dziwnego. Kupi Facebook. Korporat, pójdziesz ze mną? Tak, panie. Czego zawsze zapominam wyłączyć Facebooka? Nie ogarniam. Porozmawiam z lokalnymi o środowisku. Za- zawsze zapominam wyłączyć tego Facebooka. To jest tragedia totalna. O co tutaj chodzi? Asumalu aikum. Co? Alaikum al-Sama. Macie wystarczającej ilości pożywienia, żywności, wody na wieś? Ale dzień temu nasze wielbłądy zostały zabite przez, przez swoich panów. Nie wiem, przykro mi, że jednak są talibowie w tej wsi. Nie, nie ma talibów w tej wsi. Kiedy ostatni raz widziałeś talibów? Tak, mam wystarczającą ilość żywności i wody we wsi. Chyba coś tu się zbagowały te mm, dialogi. Okej, dziękuję za poświęcony czas. Drużyna, wracamy po linię. Wracamy do, z raportem, co wiemy. Bo jak widzieliście, tam pytał się ten typek, y, czy są, czy gdzieś widzieliśmy tych talibów, nie? A on odpowiada z tymi y, racjami żywności. Zła kolejność, zasadzka, o kurde. dwieście metrów i wróg nas dopadnie i na dodatek na wzgórzu R P G. Głowę na dół. O, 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 o. Się dzieje! O Boże, ile ich jest! To jest masowy atak. No tak, jak, byłoby fajnie, jakbyście może mnie zasłaniali.
O kurde, zajebista misja. Patrzcie, jak się to wszystko rozkręca. Oczywiście headshoty najlepsze są. Dostałem, dostałem, ale nie wiem skąd. Od kogo? Co? To są jakieś jeszcze minigany? Dobra. Ostatnia osoba. Rzuci na nich beczki z automatycznym wybuchem. O kur... Shit. I po mnie. Misja wykonana. A, teraz jestem talibem, tak? No i oceniajcie w komentarzach, czy misja wam się podobała. Ja lecę nagrywać kolejne misje dyom. Siemaneczko, eluwa, trzymajcie się.